Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. W dzisiejszej krótkiej piłce będzie książka, której pewnie się nie spodziewacie, ale takie rzeczy lekkie, rozrywkowe i trochę, no może eskapistyczne też zdarza mi się czytać. I od czasu do czasu się na takie książki rzucam. I dzisiaj będzie thriller, thriller, no nie wiem, policyjny czy jaki, jak nie, policyjny to chyba nie, ale po prostu niech będzie thriller Krzysztofa Jóźwika, zatytułowany Skrawki. Skąd w ogóle e, zacząłem to czytać, skąd się ta książka u mnie wzięła? Znaczy, wzięła się z tego, że stwierdziłem, że no, trzeba się oderwać w pewnym momencie. Ja już ją czytałem dawno temu, zdążyłem już ją oddać do biblioteki, dlatego jej tutaj nie będę pokazywał. E, Ale, ale gdzieś tam to we mnie ta książka siedziała, więc stwierdziłem, że muszę się z wami jednak podzielić recenzją. Jest krótka piłka, więc jest czas na to. To jest jeden z takich serii thrillerów, bo tam po wątku głównego bohatera widać, że, że, że coś tam jeszcze wcześniej było i coś tam chyba w przyszłości jeszcze będzie. Zdaje się przez wydawnictwo Filia wydany. No i tak, po prostu rzuciło mi się to w oczy, a pamiętałem, że Olga z Wielkiego Buka bardzo tę książkę chwaliła, więc stwierdziłem, że no dobra, no to jeśli jakiś thriller, jeśli jakiś nowy kryminał, to dlaczego by nie spróbować czegoś takiego? No i powiedzmy sobie szczerze, mm, albo ja thrillerów nie rozumiem, albo, albo mamy zupełnie inne gusta z Olgą z Wielkiego Buka, bo no, jak to wygląda? Z góry zaznaczam, że żeby wypowiedzieć dokładnie, o co mi tutaj chodzi i jakie są moje zarzuty wobec tej książki, ja będę wam musiał streścić fabułę, bo, bo to jest w tym wszystkim najgorsze, najdziwniejsze i najbardziej absurdalne, żenujące wręcz. Więc będę wam musiał dokładnie opowiedzieć, o co tu chodzi, tak żebyście zrozumieli mój, mój, moją niechęć do tej książki. Ale e, zaczynając, e, to się czyta bardzo szybko. Ja przeczytałem tę książkę w dwa wieczory. Podejrzewam, że osoba, która czyta szybko, da radę w jeden dzień nawet sobie z tym poradzić. Jeżeli chodzi o język, to jest bardzo sprawnie napisany, nie licząc jednej dziwnej rzeczy. Nie rozumiem, czemu autor nie odmienia niektórych rzeczowników. Tak, chyba czterech się doliczyłem, takich jak na przykład banan albo penis. I mamy potem takie zdanie, wyjął z niej swój banan. Znaczy, nie, tam chyba był inny rzeczownik, ale nieważne, no nieistotne. Zdarzają się takie, takie dziwne wtręty z tymi nieodmienionymi rzeczownikami. Nie rozumiem zupełnie dlaczego, bo poza tym językowo to jest akurat bardzo sprawnie napisane. Chociaż wiadomo, że wodotrysków żadnych tutaj no, nie ma i nie będzie być nie może.
Mamy tu dwa wątki. No, pierwszy wątek śledztwa prowadzonego w, w jednej z podwarszawskich miejscowości. Jak się okazało, zupełnie zaskakujące to było, to, to śledztwo się gdzieś w moich okolicach no, jest prowadzone, tak? Więc to, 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 to była taka ciekawa i przyjemne, przyjemne zaskoczenie. To jest, to jest ten jeden wątek. Drugi wątek natomiast no, prywatnego życia pana policjanta, tak? No to, to standard, do, do którego jesteśmy przyzwyczajeni. I ten drugi jest rzeczywiście ciekawy. Jego relacje z, z prokuraturą, z, z ukochaną, też, też z tego środowiska właśnie. To, co się tam dzieje, co się działo w poprzednim tomie, no nie wiem dokładnie i co być może będzie się działo w następnym. To, to rzeczywiście, to przyznam szczerze, jakoś tą moją ciekawość e, no, przyciągnęło. Natomiast jeżeli chodzi o główny wątek, no to przechodząc już do rzeczy. E, takiego nagromadzenia absurdów i rzeczy nietypowych, zaskakujących, to ja dawno nie widziałem. Ja wiem, i to mówiliśmy z Ludwikiem, z radykalnym pasywistą, w filmie o kryminałach, że teraz jest taka moda na kryminał czy też thriller, w którym winnym jest społeczeństwo. I to może być tak jak w, w kryminałach skandynawskich, że twoją winą jest to, że ty na przykład odwracasz oczy na coś złego, co się dzieje u twoich sąsiadów i to zło eskaluje. Jeżeli to tak wygląda, to okej, to ja się nawet tego specjalnie nie czepiam, tak? Natomiast mamy jeszcze tego rodzaju kryminały, w których okazuje się, że no każdy człowiek ma jakąś winę, jakiś grzech na nim ciąży. No to Puzyńska lubi takie rzeczy robić. I też do pewnego momentu oczywiście no, nie ma się co oburzać, no bo no nie oszukujmy się, no tak, no każdy z nas ma coś tam za uszami. No. Problem polega jednak na tym, jeżeli, tak jak tutaj autor, czyli Krzysztof Jóźwik, kreuje, no, kreuje całe stada potworów w ludzkiej skórze, którzy nas otaczają. Jak to wygląda? No mamy, mamy tutaj wyższą klasę średnią, bo chyba tak można, tak, tak należy tych ludzi nazwać, która okazuje się no, no, wylęgarnią jakichś dewiantów, nie wiem, no, zboczeńców, psycholi. Trzy domki. Nie? Koniec ulicy, modna podwarszawska miejscowość, trzy domki obok siebie, trzy ładne domy, znaczy dwa ładniejsze, drugi chyba trochę mniej ładny, ale też duży, wystawny, bo bardzo bogaci ludzie. No i teraz tak, jeden z nich to jest um, człowiek, który prowadzi w telewizji program kulinarny, jest bardzo znanym kucharzem, bardzo dobrze zarabiającym, tym bardziej, że jest właśnie na fali, bo tu spotkał producenta, który proponuje mu zrobienie nowe, nowego formatu jakiegoś programu kulinarnego. Tak? Jego sąsiadem przez, przez płot jest właściciel sieci siłowni, czyli też facet bardzo dobrze zarabiający, tak, taki trochę, tak, trochę kark, który się dorobił, no ale jakoś tam te relacje między nimi się w miarę dobrze układają. Natomiast sąsiad po przeciwnej stronie, z którym oni raczej nie rozmawiają, który nie utrzymuje z nikim kontaktów, to były wojskowy, mieszkający prawdopodobnie z córką, tak, ale tej córki nikt nie widział. No i teraz jak tam się karty otwierają, to co się okazuje, że tak. Ten były wojskowy oczywiście no, doprowadził, to się w finale okazuje, doprowadził gdzieś tam do, do śmierci swojej żony, nie, nieważne w jaki tam sposób, na ile on tam był w stu procentach winny, na ile nie, no doprowadził. Obwinia za to swoją córkę, e, którą więzi w domu, maltretuje i molestuje, bo jej pożąda i nie może sobie z tym poradzić. Dobra, pierwsza sprawa. Ten właściciel siłowni z kolei e, okazuje się, że no, robi jakieś lewe interesy, sprzedaje ludziom tam z Chin jakieś te, no wiecie, co tam na siłowni biorą, jakieś białka, nie białka, e, które tam przesypywane są z puszek z, z tym, z datą ważności, która już przeszła i on im to sprzedaje, tak, i ci ludzie tam się tym trują, w ogóle jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Um, Łamie prawa pracownicze, tak, no ale co się jeszcze okazuje? No jest kryptogejem, jest kryptogejem i tutaj ma romanse z młodymi chłopakami, to ukrywa przed żoną, to znaczy, że znaczy on jest kryptobiseksualistą, bo z żoną sobie też radzi, no ale to tak no, no, nie, niespecjalnie woli młodych chłopców, tak, ale jak mu ktoś tam podskoczy, to potrafi pobić albo nawet może zabić, znęcać się nad ludźmi, więc też jest dewiantem, straszliwym dewiantem. Natomiast ten no, bohater, o którym najwięcej chyba tutaj czytamy, czy ten kucharz, no jest tak z początku nam się wydaje takim, takim zwyczajnym, trochę nieporadnym, tak, człowieczkiem. Mimo tego, że tutaj jest rozpoznawany i wszyscy chcą z nim interesy robić, ale ma jakąś mroczną tajemnicę. Czy on ma jakąś taką w lesie, tam odkrył sobie jakiś bunkier czy coś i tam sobie założył miejsce, w którym przygotowuje wędliny, które daje znajomym i to po prostu jest coś wspaniałego. No i tak cały czas ten opis nam sugeruje, że, że on tutaj tych ludzi, bo znikają ludzie, tak? Gdzieś tam jakieś skrawki ciał zostają odnalezione w okolicy, więc cały czas nam autor wciska, że to on ich na te wędliny przerabia. Więc wiecie, to jest ta podstawowa zasada współczesnego kryminału, jak ci autor od początku coś sugeruje, to tak na pewno nie jest. Ale do tego za chwilę jeszcze przejdziemy, bo to są ciekawsze rzeczy. No oczywiście ten człowiek ma tutaj wspaniałą, piękną żonę, która się czuje przez niego zaniedbywana, jest tak naprawdę pustą jakąś w ogóle lalką. I żona zaczyna go zdradzać z producentem telewizyjnym, który mu robi ten program.
W trakcie igraszek sadomasochistycznych ten producent telewizyjny doprowadza tę żonę w stan śpiączki. Nie, nie to, co myśleliście. W stan śpiączki, więc ten człowiek, żeby się na nim zemścić, wynajmuje tego dresiarza, żeby załatwił tego producenta. Tamten go zamyka w bunkrze i go tam maltretuje w tym bunkrze, znęca się nad nim, ale w pewnym momencie losy się jakby odwracają, bo ten producent się wyzwala z tych więzów swoich i tego dresiarza tam zamyka i sobie odchodzi. I go zostawia, zostawia mu tam jedzenia chyba na miesiąc czy na ileś i sobie idzie. I tak się ten wątek kończy. Natomiast co do wątku z mięsem, jeszcze przejdźmy, bo to jest nasz główny tutaj wątek. No, ponieważ tak jak mówiłem, on tam cały, cały czas mówi, że robi coś nielegalnego, że on nie może tych wędlin produkować, że te, które on w sklepach produkuje, to inaczej smakują. Więc wiadomo już, że to nie chodzi o robienie wędlin z ludzi, tak? Ja podejrzewałem, że przerabiał koty i psy. Byłem bardzo blisko, bo okazywało się, okazało się, że nie koty i psy, ale jakieś zwierzęta egzotyczne. Po prostu ściągał nielegalne, tak, i przerabiał sobie je na wędliny, dlatego one były takie smaczne. No i więc jak policja go aresztuje, wydaje się, że to on jest winny. No okazuje się, że nie. Badanie próbek udowadnia jego niewinność. No ale w tym samym czasie nasz, nasz dzielny tutaj główny bohater, policjant, orientuje się, że coś jest nie tak z tym sąsiadem naprzeciwko, tak? Który, który tam z tą córką i tak dalej, więc on tam ciśnie, żeby jego, tutaj jego, no i rzeczywiście to ciśnięcie doprowadza do, do wprawdzie do tragedii, ale córkę się chyba udaje uratować. E, sąsiad ginie i okazuje się, że to on, on mordował tych ludzi, bo to byli e, mężczyźni, którzy kiedyś zgwałcili, czy też wykorzystali seksualnie, ciężko powiedzieć jednoznacznie, tę jego córkę i on się na nich po prostu mścił i podrzucał te, te, te fragmenty ciał, tak żeby tutaj winę na kogoś innego e, zrzucić, tak? No i jakby tego było mało, to jak już się cała fabuła nam kończy, to ten kucharz, który wychodzi z więzienia, stwierdza, że mm, wraca do swoich wędlin, żoną już się nie interesuje, bo przecież go zdradzała. E, I teraz przekonał się do tego, że trzeba z ludzkim mięsem spróbować i właśnie jakąś tutaj dziewczynę sobie zwabił, zaraz ją zabije i przerobi ją na wędlinę. No tak, oczywiście, przed chwilą wokół ciebie kręciła się policja, przed chwilą byłeś oskarżony dokładnie o to i teraz właśnie to chcesz zrobić, bo to, tego nauczyła cię ta sprawa. Tak, na pewno jestem w stanie uwierzyć. I słuchajcie, ja naprawdę nie żywię jakichś specjalnych odczuć do, do, do jakiejś, jakiejkolwiek klasy w Polsce. Ja rozumiem, że autor chciał pokopać trochę w wyższą klasę średnią, w ludzi bogatych, w ludzi ze świecznika. No dobra, jego sprawa, ale jak sami widzicie, liczba absurdów skomasowanych w trzech domkach stojących obok siebie jest w tej książce tak olbrzymia, że ja naprawdę nie rozumiem, jak można w ogóle oceniać ją jako średnią. W tej książce nic się nie trzyma kupy. Jeżeli, jeżeli takie są współczesne thrillery, bo przyznaję, że rzadko po ten gatunek sięgam, no to No to coś z tym gatunkiem mm, zrobiło się bardzo nie tak. Nie wiem, czy ktoś z was tę książkę czytał. Jeżeli, jeżeli tak, to, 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 to dajcie znać, bo, bo ja, ja wysiadam. No, jedyny, jedyny, jedyna zaleta to dla mnie jest to, że w dwa dni to przeczytałem. E, kończąc już powoli, to jeszcze powiem tylko tak, że dzisiaj krótka piłka i ponieważ trochę mi się różne plany tutaj osobiste po, poprzestawiały, wiem, że obiecywałem felieton o tym, o, o pewnych kanonach, tak? O tym, czy, czy jest coś obiektywnie dobrego, czy istnieją rzeczy obiektywnie dobre. I chyba będę go musiał przełożyć z powodu braku czasu i prawdopodobnie będzie tak, że w niedzielę, taki mam plan, zobaczycie drugą krótką piłkę, natomiast w czwartek następny będzie długi odcinek na ważny i modny temat i tam się postaram trochę różnych kontrowersyjnych rzeczy wam, wam tutaj poopowiadać i podrzucić. I jeśli się uda, to w piątek przed majówką będzie ten, ten długi odcinek, znaczy ten, przepraszam, ten felieton, ale, ale nie mam pewności, czy, czy na pewno mi się uda go skończyć. Ale te trzy odcinki powinny się pojawić, tak jak mówię. No, to był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.